Witam Was w tym odcinku, gdzie Isla ma dwadzieścia cztery godziny na różowo, a jej rodzina... Czy jej pomaga? Nie wiem. Ale zanim to y, macie misję, żeby pod tym filmikiem zostawić pięć łapek w górę. Dacie radę dobić pięć łapek w górę. Ok? I przypominam o zostawieniu subskrypcji, bo dobijemy pięć tysięcy, więc dlatego pięć łapek w górę. Okej, mamy piękny dzień, a dzisiaj dwadzieścia cztery godziny na różowo. Jak dobrze, mój telefon jest w różowym etui. Yy, mega dobrze, że takie mam. Yy, także muszę się ubrać na różowo, ale dla mnie ubranie na różowo nie jest wyzwaniem. Także już jestem gotowa. Yy, Charlie jak zwykle śpi yy, dłużej ode mnie. Yy, no nie będę wam pokazywać mojej codziennej rutyny. I w ogóle, bo nie chcę jeszcze likować naszej współpracy, bo ta współpraca z tą firmą jeszcze nie jest, yy, nie wyszła na światło dzienne. Także idziemy zobaczyć, czy jest coś na śniadanie. O, widzę, że już wstałaś. No tak, wstałam, no bo jest ósma, nie? Zwykle o ósmej wstaję. Tak, yy, yy, zrobiłam sobie śniadanie, bo wiedziałam, że sobie nie poradzić z różowym śniadaniem, no bo to było trudne. Yy, więc proszę bardzo. O, a wy nie jecie? My już zjedliśmy dawno temu. Tak, my sobie zjedliśmy. Tak, możesz iść do góry. Mm, a nie mogę tu zjeść śniadania? Nie. Okej, nie wiem, co się tam się stało, więc zjem sobie śniadanie na dworze. Okej, ja może nie będę oceniać, co się tam stało. Ja nic nie oceniam. Mm, a czemu nie mogłam siedzieć na kanapie? Yy, bo kanapa nie jest różowa. Ale mamo, to tak nie działa. Aha. Okej, co mogę porobić? Może dodam sobie coś, jakiś make-up zrobię różowy, czy coś? Hmm. Okej, pozmieniam sobie coś w outficie i sobie pooglądam sobie yy, jakiegoś TikToka czy coś. W sumie oglądanie TikToka jest nudne, jest dziewiąta, a Charlie dalej śpi. Codzienność zwykle wstaje o dziesiątej. Ech. Dobra, pobawię się trochę slime'em, którego znalazłam y, gdzieś, sama nie wiem gdzie, leżał gdzieś tam w szafie, głęboko schowane, więc się nim trochę pobawię. Okazało się, że to była plastelina, więc położę tą ośmiorniczkę tutaj. <laughs> A potem zabrałam sobie soczek i książkę i sobie tak piłam różowy soczek i czytałam różową książkę, którą miałam skończyć, więc w sumie mega dobrze, że mam ten challenge na różowo. I tak jak Isli bardzo dobrze szło na początku challenge'u, to potem, no, działo się coś niefajnego, ale żeby się dowiedzieć, to oglądajcie do końca. Okej, dobra, trochę mi się to sądziło, e, idę na dół zobaczyć, co się tam dzieje, bo już jest dziesiąta i Charlie powinien wstać, on wstaje tak blisko dziesiątej, więc zobaczymy.
Dobra, ciekawe, co oni robią. Hmm. O, już wszyscy nie śpią? No nie. Okej, to się może usiądę? No dobra, słuchajcie, jedziemy do galerii. Do galerii? Czemu? No, przecież nie masz różowej piżamy, trzeba ci kupić różową piżamę. No właśnie, różową piżamę trzeba ci kupić. Okej. Okay. W sensie różowa piżama jest dla ciebie, ale tak czy siak jedziemy do galerii. Dziwne. Okej, ja sobie zabiorę lody. Oczywiście różowe. Różowe z posypką. E, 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 posypka nie jest różowa. Aha. To jest te i tą posypkę. Mam podwójnego loda! Daj, bo za dużo. Tak. A chociaż wisienka, wisienka jest czerwona. Ugh. Mm, dobra. A co tam mama robi? No, e, mama idzie dzisiaj do spa. E, a mogę z nią? Nie, bo spa, tam nie ma różowych e, leżaków. Aha. Czy wy mi utrudniacie challenge? Nie wiem. Okej, to ja bym poprosiła jedno fioletowe bubble tea. Mhm, to będzie dla mnie i zielone dla synka. Dobrze, idę. Fioletowe bubble tea. To będzie moje, to jest twoje. I to jest moje i tu jest żółte już twoje. A dla mnie nie ma różowego. Aha. Y, pączki te dwa. Ja nie chcę pączka, więc to są dla was. Proszę bardzo. A różowy pączek? Wyprzedały się wszystkie. Okej, i ja poproszę y, jakieś tam, no wie pan, to co zawsze. Okej. Mmm, pyszne jedzonko. Y, a dla mnie jest jakieś jedzenie? No nie ma nic różowego, no w domku coś zjesz. Mmm, ale, ale pychotka. Dobra, to sałatka. Ja mam najlepsze na świecie picie i wszystko. No, pyszna, pyszna restauracja. No, to tylko dlatego przyszliśmy do galerii po jedzenie. Aha, to czemu nie mogłem zostać w domu? A no nie wiem. I oczywiście, że po drodze musieliśmy zahaczyć o moją ulubioną kawiarnię. Y, tak, y, także ja poproszę trzy croissanty. Dobrze. Y, I co tutaj pan jeszcze poleca? Y, no nie wiem. Mm, zobaczmy, co ja mam tutaj takiego ciekawego. Y, no, może chciałaby pani...
To jakieś ciasteczko czy coś? Dobrze, dobrze, to ja poproszę. Tylko te trzy croissanty. Dobrze, dobrze. Idź, idź, siadaj. Mhm. Dobrze, y, to proszę dla ciebie. I... O, już zjadłeś, dobra. I teraz dla mnie, mm, ale pyszne takie masełkowe. Mm. One są przepyszne. Tak, dosłownie takie masełkowe. Yy, kanapeczki już leżą tutaj na stole. O, to moja kanapeczka i taty, bo Charlie się najadł już wcześniej. Tak. Niam, niam. Ale przepyszne, muszę się nauczyć takie robić w domu. To chodźcie, to y, idziemy. Mhm. Jeszcze po drodze przyjechaliśmy do spa podrzucić mamę. No, to chwila, zaraz nią będziemy. Jezu, to jest moje ulubione spa. Poddać się, czy się nie poddawać? A jeśli chcecie się dowiedzieć, czy um, Isla się poddała, czy wytrwała dalej w tym challenge'u, e, czekajcie na drugi odcinek, bo to już koniec tego. Przypominam o zostawieniu łapeczki w górę i subskrypcji, bo jak nie, to... to nie wiem, to Isla znajdzie wasz dom i... I... I zrobi z was kebaba, więc radzę subskrybować.